Uprzejmie proszę. Proszę napisać, że uchwałę pan otrzymał wraz z wyjaśnieniami.
Otrzymałem, tak?
Z wyjaśnieniami oczywiście.
No.
Wraz z wyjaśnieniami. Tutaj są dołączone wyjaśnienia.
Tak, tak widzę.
Dzisiejsza data i podpis.
dwudziesty, dwudziesty piąty, zero dwa, dwa, zero, piętnaście.
Piąty. Uprzejmie panu dziękuję.
To ja Pani bardzo dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
No i proszę Państwa, pierwszy etap mamy za sobą. Oto jest uchwała Państwowej Komisji o zgłos- przyjęciu zgłoszenia pana Adama Słomki. Teraz nam tylko zostało dozbierać resztę brakujących podpisów, a więc panowie zapraszamy.
Brakuje nam sto dwadzieścia tysięcy, tak?
E, nie, no jest sto dwadzieścia, przecież złożyliśmy.
Podpisów.
E, wszyscy zapraszamy do współpracy, no i do pracy, żeby nasz kandydat mógł zaistnieć w wyborach prezydenckich.